Konferencja organizowana na Politechnice Opolskiej dotyczyła tematyki związanej z rzemiosłem, z ochroną dziedzictwa narodowego w kontekście zagrożeń, które istnieją w dzisiejszym świecie, związane z kwestiami ekologicznymi, jak i z kwestiami dotyczącymi konfliktów zbrojnych, czy też aspektów ekonomicznych, które bardzo mocno też wpływają na to, jak wygląda działalność małego biznesu. Dziś koncentrowaliśmy się na zagadnieniach naukowych, ale tu również uczestniczą studenci. Nasi studenci z kół naukowych angażują się również w wydarzenia naukowe i temu też będzie sprzyjał szeroko rozumiany aspekt badań w naszym sojuszu. Oprócz tego Sojusz Creative E U, który jednoczy jedenaście uczelni z całej Europy, da też wiele nowych możliwości dla naszych studentów.
Podczas konferencji przewidzieliśmy osiemdziesiąt referatów, które zostanie, zostaną wygłoszone przez gości z zagranicy oraz, oraz z Polski. A konferencja koncentruje się wokół tematu związanego z dziedzictwem kulturowym i jego wpływu na rozwój regionalny. I co ciekawe, prelegenci będą również zastanawiali się nad tym, jak wykorzystać nowe technologie w zachowaniu tego dziedzictwa kulturowego, więc już wiemy, że jest to niezwykle cenna uczta intelektualna i będziemy dyskutowali i będziemy mieli okazję dyskutować na, na, na wiele różnych tematów, nie tylko z punktu widzenia nauki, ale również z punktu widzenia praktyki. Chcemy pielęgnować dziedzictwo, aby nasze przyszłe pokolenia wiedziały wiele o przeszłości.
To moje wystąpienie było ukierunkowane na ten główny nurt rozważań konferencji opolskiej, w którym szukamy pogodzenia, szukamy wyjścia z, ze strefy konfliktu pomiędzy kreacją a pomiędzy ochroną dziedzictwa, ochroną przeszłości.
W moim wystąpieniu przedstawiałam problem rekonstrukcji architektury nieistniejącej, architektury regionalnej, drewnianej, bardzo specyficznej dla naszego rejonu, ale nie tylko, generalnie dla większości terenów Polski. Na przykładzie małej miejscowości Krobi i rekonstrukcji ratusza barokowego, o którym, jak się okazuje, nie zachowały się żadne informacje. Udało nam się te informacje bardzo niedawno odkryć. To nam pokazało, że odkryliśmy nową, nowe pole, nową przestrzeń dla rekonstru- rekonstruowania architektury, dla badania tej architektury w momencie, kiedy nie mamy zapisów graficznych.